Burzliwy przebieg miała dyskusja dotycząca budowy szkoły w Olszówce. Po jednej stronie władze gminy Mszana Dolna, a po drugiej ponad 100 mieszkańców miejscowości.
Jest naprawdę szalenie głupim argumentem mówić, że wójt chce zlikwidować szkołę w Olszówce, skoro przystępuje do budowy tej szkoły. No to jak można?
To było spotkanie ostatniej szansy na zawarcie porozumienia, które nie udało się osiągnąć, bo choć program rządowy Polski Ład, z którego gmina otrzymała promesę na 10 milionów złotych na budowę szkoły, mógł być zbawieniem dla mieszkańców Olszówki,
Dobrze Państwo wiedzieli, konstruując ten list, że tak nie będzie.
to stał się tak naprawdę przekleństwem. Mieszkańcy po raz kolejny nie zgodzili się, aby obecną szkołę wyburzyć, a w jej miejsce wybudować nową, bo skutkiem takich działań byłby wywóz dzieci do szkoły w Rabie Niżnej, a na to zgody nie ma.
Komitet do spraw budowy szkoły podjął rozmowy z nowym księdzem proboszczem, który w naszym, jak byliśmy u niego, w naszej obecności zadzwonił do księdza ekonoma w sprawie zakupu nowej działki obok parafii. Ksiądz ekonom poinstruował nas, w jaki sposób należy zwrócić się jako rada parafialna do kurii w celu negocjacji w sprawie sprzedaży działki. Nie będzie z tym na pewno żadnego problemu. Dostaliśmy takie zapewnienie, ponieważ to jest dla dobra naszego wspólnego. Budowa szkoły dla dzieci ma służyć dzieciom i parafianom, więc na pewno nie będzie decyzji negatywnej. Chodzi tylko o to, że muszą wyznaczyć geodetę, który, przepraszam, musi przyjechać geodeta i wyznaczyć teren pod budowę. Wiadomo, to wszystko zaczyna się wtedy od nowa. Natomiast jest działka, jest zapewnienie parafii, nie parafii, tylko księdza proboszcza, jest zapewnienie również ze strony księdza ekonoma, który jest przedstawicielem kurii.
Bolesław Żaba, wójt Mszany Dolnej, przypomniał mieszkańcom o uchwale, która została podjęta w 2017 roku. Mieszkańcy zgodzili się wówczas na rozpoczęcie budowy szkoły na warunkach, które przedstawił mszański samorząd. Wtedy jednak nikt poważnie nie brał pod uwagę możliwości realizacji tej inwestycji, bo mszańskiego samorządu po prostu nie było na nią stać. Gmina musiałaby wyłożyć 20 milionów złotych na budowę szkoły. Nawet gdyby trwała ona 3 lata, to byłaby wielkim obciążeniem dla budżetu. Stąd też pewnie niewielkie zainteresowanie ze strony mieszkańców Olszówki było tym przedsięwzięciem.
Państwo tutaj w 2017 roku bez jednego głosu sprzeciwu, nie, szanowni państwo, bez jednego głosu sprzeciwu zdecydowali o tym, że budujemy szkołę w miejscu starej szkoły. W miejscu starej szkoły. Chwileczkę, chwileczkę, chwileczkę. Kto powiedział, że etapami? Kto powiedział?
Tu na tym zebraniu!
Mówić można wszystko.
Rozpoczęcie budowy będzie w momencie, kiedy będą zapewnione 100% środków. Sołtys wtedy powiedział zresztą słusznie, że to jest niemożliwe, żeby taka sytuacja była. Ale skoro ktoś podpisuje takie pismo, to chyba zobowiązuje tego, który to się zgadza, do tego właśnie. Czyli widzimy na koncie 100% budowy, czyli 20 milionów, rozpoczynamy budowę wtedy. Czy są te pieniądze na koncie?
Nie ma.
Drugie pytanie jest takie. Panie wójcie, przepraszam, mówił pan przez 15 minut.
Kurde, normalnie, no.
Ja panu Drugie pytanie jest takie.
Się ich słuchać nie chcę normalnie.
Było powiedziane, najpierw miało być na zebraniu wiejskim były 2 lata, 3 lata, 4 lata, 5 lat, w ciągu 4 lat, mamy 5 lat, miały być 2. W tym systemie dalej idącym wiadomo, że każdy się podpisał pod tym, bo było powiedziane, środki będą zgromadzone i budowa będzie trwała maksymalnie To był jeden z tych dwóch punktów, które, pamiętacie, były, panie radny, było mówione, że żeby wydłużyć, nie zapiszmy to, żeby to było warunkiem podpisu tego.
3 lata.
I te dwa warunki były W tym wszystkim.
No i co?
Tak było mówione na zebraniu tu w remizie, na którym byłam i na którym, przepraszam bardzo, nie było takiej ilości mieszkańców, którzy by chcieli cokolwiek zrobić i powiedzieć też nie. Szkoda, że nie było. Chwała panu i cieszę się, że są i popieram to, że walczą o sprawę, walczą o szkołę dla Olszówki. I walczą o dobro dzieci, a zarówno też dla pracowników, którzy pracują. I nie mogę powiedzieć, że nie brałam udziału w tych rozmowach, ale z tych rozmów wyniknęło tyle. My chcemy mieć pracę, czyli nauczyciele, a dzieci, jeśli nie będzie gdzie, to najwyżej na Rabę zgodzimy się, żeby szkoła była budowana.
Proszę Państwa, plan był taki. Wykonujemy, podzieliliśmy tą inwestycję na dwa etapy. Etap pierwszy, czyli stan surowy, zamknięty, z wszystkimi robotami zewnętrznymi, zbiornikiem przeciwpożarowym, wszystkimi przyłączami instalacyjnymi.
A w końcu jeden etap czy dwa?
To jest etap pierwszy i ten etap to ma kosztować według kosztorysu inwestorskiego 12 milionów 500. Na to mamy zabezpieczone w tym momencie środki.
O!
Drugi etap to jest wykończenie i wyposażenie. I proszę Państwa, gdybyśmy złożyli wniosek teraz do 15 lutego na ten drugi etap, to jest duża szansa, że mielibyśmy finansowanie pełne, a jeżeli nawet nie mielibyśmy finansowania pełnego, to ze środków budżetu w ciągu perspektywy tej 3 do 5 lat mielibyśmy szansę w wieloletniej prognozie finansowej te środki zabezpieczyć ze środków własnych.
Gminę na to stać, dlatego myśleliśmy o tym.
Niech ta gmina pożyczkę weźmie na to.
Nie, nie ma potrzeby. Nie ma potrzeby.
Jak nie ma, jak się rząd zmieni, będą wybory, rząd się zmieni, powiedzą, że nie ma pieniędzy, to skąd wy weźmiecie?
Nie, proszę pana, jeżeli jest w wieloletniej prognozie finansowej
Co, sprzedacie budynek urzędu gminy i dacie pieniądze na szkołę?
Nawet nie są właścicielem.
zapisane, to daje nam prawo do podpisania umów z wykonawcą. Jeżeli mamy podpisaną umowę z wykonawcą, wyłonionego wykonawcę w przetargu, to to jest święte. I dla następnych władz również wiążące.
No, jest głową.
I dlatego, proszę Państwa, taki mieliśmy plan. Chcieliśmy się z tego wywiązać. Chcieliśmy się wywiązać z obietnicy wybudowania szkoły w Olszówce. I teraz tak naprawdę wszystko jest w Państwa rękach. To, kto weźmie za to odpowiedzialność, jest najmniej istotne. Tak naprawdę chodzi o to, czy kolejne dzieci, które się w Olszówce urodziły czy urodzą, będą miały szkołę. Bo wiecie Państwo, proszę Państwa, nie wmawiajcie mi tej raby.
W Rabie Niżnej. Zamknie pani szkołę w Rabie Niżnej, bo jest mało dzieci.
A nawet pani rodziców nie zapytała z Raby o to.
Było powiedziane tu przez wójta, że była rozmowa z wicemarszałkiem
Ale rodzice nie poniosą żadnych konsekwencji.
Zapytała pani rodziców z Raby Niżnej o zgodę, że nasze dzieci mogą?
województwa, że jest za dużo szkół w gminie i ratujecie dzieciami z Olszówki szkołę na Rabie.
Jak to po co? Kuratorium. Kuratorium tego wymaga.
Wyraźnie jest to napisane.
Kuratorium tego wymaga, proszę pani.
Kuratorium ma pani pismo, jeśli pani jest urzędnikiem,
Nawet trójka szkolna nic nie wie o tym.
Podczas spotkania nie brakowało wzajemnych oskarżeń i uszczypliwości.
Szanowni Państwo, to co było naszym leitmotivem, to było to,
Leitmotiv,
że chcemy z Państwem wypracować najlepsze rozwiązanie.
No i wypracowujemy go 2 miesiące. Nic nie robimy.
Które my przynosiliśmy niemal na tacy, mówiąc kolokwialnie.
Nie da się, nie da się, nie da się.
Chwilę, chwilę. Szanowni Państwo, nie było wtedy waszej propozycji.
Bolesław Żaba usłyszał wiele gorzkich słów pod swoim adresem. Mieszkańcy wyrażali swoje rozgoryczenie, a także rozczarowanie postawą wójta, przypominając mu jego wyborcze obietnice.
Pomysł budowy szkoły niestety jest poroniony w tym samym miejscu. Dlatego trzeba zrobić wszystko, żeby szkołę zacząć budować na nowym miejscu.
Tak. I zacząć te rozmowy z kurią w końcu.
I wracamy w momencie, skoro pan wójt w 2018 roku twierdził w programie wyborczym, że ma pieniądze na budowę szkoły, a nie mówiliśmy o Polskim Ładzie.
I bierzcie te kredyty. No to niech je wyczaśnie.
Tak samo wracamy do początku i znajdziemy je.
Wstydzę się głosu na pana. Wstydzę się.
Proszę pana, ja nie wygrałem dzięki pana głosami.
<laughs> Jaki szacunek do wyborców! Boże!
Wyście się cofnęli do planu początkowego, rozwózka dzieci, więc gdzie ten kompromis? To wyście wrócili do początkowych pozycji.
Właśnie.
My cały czas jesteśmy po środku.
Ale czemu nie chcecie słuchać? My tylko proponujemy dowożenie dzieci na Rabę, jeżeli nie przejdzie
Ale słuchamy.
A czemu wy nie chcecie słuchać?
Ale a w drugim zdaniu mówicie, ale nie przejdzie.
W drugim zdaniu mówicie, ale to się i tak nie uda, więc na co my się mamy zgadzać? Na plan awaryjny, a wy nic nie zrobicie, żeby to robić. Tą salę gimnastyczną.
Jak się nie będzie? Ja się mam podawać przez pana, bo...
No, 18 tysięcy?
Nie! Honorowo się podać.
Uchwalony 2020 rok, w 2021 pan idzie do kuratorium, składa wywóz dzieci do Raby, Mszany Górnej, Kasiny. Po czym jest rozpiska wywozu, ale dajcie mi skończyć. Jest rozpiska wywozu wszystkich dzieci, bo ja Do 2000 końca 27 roku.
Sami zmieniliście wszystko.
Gdzie tu są 3 lata?
Chyba że nie umiemy liczyć.
Do 2027 roku jest rozpiska wywozu dzieci, a pan mówi, że w 3 lata szkołę wybuduje. A na papierze macie coś innego napisane.
Jak mi można ufać?
Ale czemu pan to uważa, że to
To niech pan powie, dlaczego pan złożył takie pismo do kuratorium.
Myśmy byli dwa razy.
Ci ludzie się też nie liczyli na tym piśmie?
Szanowni Państwo, myśmy byli w kuratorium dwa razy. Rozmawialiśmy z panią wicekurator. Pani wicekurator powiedziała tak. Kluczowym jest porozumienie się z rodzicami, z nauczycielami.
To czemu się nie próbujecie porozumieć?
Tak, i my to szanujemy.
Ale to niech mi pan odpowie na pytanie, czy ci ludzie, co się podpisali w 2020 roku na tym protokole, czyli też się ten podpis nie liczył, bo pan zrobił coś innego.
Dlaczego?
No przecież co innego pan robi.
A bo miał pan
1 grudnia spotkaliśmy się w szkole, ale chwileczkę, spotkaliśmy się w szkole, w której faktycznie społeczność szkolna wyraziła sprzeciw, zarówno rodzice, jak i nauczyciele. I dziwi fakt, że Państwo mówicie cały czas o szacunku. Jaki jest szacunek, kiedy 3 dni później jedziecie Państwo do kuratorium z prośbą o rozwiązanie szkoły? To jaki to jest szacunek do rozmówcy?
Nie, nie, proszę Państwa,
ja muszę
ja muszę
Ponadto z przedstawionych załączników, chwileczkę, wynika, że proponowane rozwiązanie nie polega tylko na korzystaniu przez uczniów szkoły podstawowej w Olszówce z bazy lokalowej innych szkół, lecz na włączenie uczniów wyżej wymienionej szkoły do oddziałów klasowych w szkole podstawowej w Rabie Niżnej oraz szkoły podstawowej nr 1 w Mszanie Górnej. W wyniku takich działań w roku szkolnym 2022 na 2003 nastąpi likwidacja oddziałów klasy 1, 4, 6. Świetnie. Szkoły podstawowej w Olszówce. Świetnie, dodam ja. A w latach następnych likwidacja kolejnych oddziałów, na przykład klasy czwartej i piątej, jak również oddziału przedszkolnego, co przekłada się również na znaczne ograniczenie liczby godzin dla nauczycieli. I teraz to, co podkreślone. Pani Kasiu, proszę posłuchać, bo pani kiedyś też mi kazała czytać, to ja teraz pani przeczytam. Proponowana organizacja szkoły podstawowej w Olszówce wskazuje na jej likwidację.
Proszę Panią, ja
To jest odpowiedź kuratorów.
To są intencje! To są prawdziwe intencje!
Rozumie potrzebę budowy nowego obiektu szkoły podstawowej w Olszówce w celu zapewnienia uczniom i pracownikom lepszych warunków nauki i pracy, jednak biorąc pod uwagę powyższe, nie wyraża zgody na przedstawione rozwiązanie. I teraz pani jeszcze dodam, proszę mi dać to dokończyć. Byliśmy z ośmioosobową delegacją w Kuratorium Oświaty, rodzice i nauczyciele. Spotkaliśmy się z wicekurator Małopolski i jednocześnie z panem prawnikiem, panem, który, że tak powiem, został wydesygnowany z ramienia Kuratorium Oświaty. I mało tego, proszę państwa, tutaj jest bardzo ważna informacja. Pani wicekurator wyraźnie nam powiedziała, że jeżeli dzieci będą nawet w jednej szkole, ale pobyt tych dzieci będzie się przedłużał z jakichkolwiek powodów, czy to finansowych, czy to technicznych, to dla dobra tych dzieci, te dzieci będą włączone do tej szkoły. I proszę o tym pamiętać.
Słyszycie? Słyszycie?
To były słowa pani wicekurator, więc myślę, że takiej osoby, która jest naprawdę autorytetem niekwestionowanym.
Proszę Państwa, jeżeli mogę.
Jeszcze raz powtórzę, dla dobra tych dzieci one mogą być ze względów po prostu dla ich dobra włączone do tej szkoły.
Wychodzą na zmiany.
Nieważne czy trzy, czy jedna, ale one będą włączone i nikogo wtedy nie będzie się pytać, ani was, ani nikogo.
Mogę już, przepraszam?
Będzie to dla ich dobra.
Nie, jeszcze nie.
Proszę Państwa, jedną rzecz.
Tyle, bardzo dziękuję.
Proszę Państwa, to jest manipulacja w czystej formie. Proszę Państwa, sekundkę, nie, ja
Chciałam uzupełnić.
Ale dlaczego?
teraz.
Proszę bardzo.
Proszę Państwa,
Chciałam uzupełnić, bo byliśmy w delegacji. Pani wicekurator powiedziała, że pismo, które Państwo kserujecie z 2020 roku, gdzie było 17 osób, nie ma znaczenia.
Tak, nie ma żadnej mocy prawnej.
Tyle.
Proszę Państwa, jedna rzecz. O tym, co się stanie ze szkołą w Olszówce, zdecyduje przede wszystkim Rada Gminy. I to jest jedyny organ, który szkołę powołuje i szkołę może zlikwidować.
Za waszą podpowiedzią.
I proszę...
Nie Rada Gminy ją powołała i nie pani.
Ale to ja nawet w Radzie Gminy się nie znam.
Ale pani sobie rości prawo do zamykania szkół w całej gminie.
Proszę
Dlaczego pani nie zamknie na Rabie?
Państwa, jeszcze raz, ja tylko chcę jakby uświadomić Państwu stopień, jaki tutaj jest manipulacji Państwa. I ja na jedną rzecz chcę zwrócić uwagę. Proszę Państwa, pierwsze zebranie, jakie miało miejsce na sali gimnastycznej 1 grudnia, to było zebranie, większość z Państwa lub część duża z Państwa brała w tym udział, gdzie Państwa głównym postulatem było to, żeby nie likwidować szkoły, tylko żeby dzieci uczyły się w swoich klasach ze swoimi nauczycielami.
I w Olszówce I w Olszówce.
Sekundkę, nie, nieprawda. Nawet zaproponowała to, żeby dzieci rozwozić po różnych szkołach.
Co nieprawda? Przecież byłem tam wtedy, nie? No. Kurde.
Ja zadałam pani pytanie, jak pani sobie to wyobraża, że nauczyciele będą z jednej szkoły do drugiej jeździli? Proszę Państwa, jest protokół. Pani dyrektor ma protokół z tego zebrania. On jest w szkole, ja go nie mam dzisiaj, ale jest do wglądu. Po tym pierwszym zebraniu myśmy wystosowali to pismo do kuratorium 3 grudnia, ale 8 grudnia było zebranie tutaj w remizie i Państwo dopiero na tym zebraniu 8 grudnia tutaj w remizie kategorycznie postawili sprawę w taki sposób, że żadne dziecko z Olszówki nie wyjedzie.
Nie jest to jasne?
Dopiero tutaj! Więc proszę Państwa,
Jest to jasne dla pani?
więc proszę Państwa, to pismo, które poszło do kuratorium, po pierwsze poszło jeszcze bez tej wiedzy od Państwa zwrotnej informacji, że żadne dziecko z Olszówki nie wyjedzie, to po pierwsze, a po drugie, ono dzisiaj już w ogóle nie jest aktualne, bo te trzy lokalizacje już dawno nie są brane pod uwagę.
Ale jedna dalej jest.
Proszę Państwa, one były brane pod uwagę tylko i wyłącznie dlatego, żeby zapewnić dzieciom naukę na pierwszą zmianę wszystkim.
Ale przecież pani się nie spytała w ogóle.
Jeżeli nie ma takiej opcji, to zostaje wyłącznie
Pani nie ma zgody nawet Rady Rodziców z Rady.
Wiele emocji wywołało samo głosowanie, trzykrotnie zmieniano treść uchwały.
To jest manipulacja już!
Miał się wójt nie udzielać.
Pani miał nie, podobno nie.
To jest znak, to jest trzeci, a to się trzyma. Zawsze.
Tak powinno być.
Nie, nie, są. Na każdym zebraniu są.
6, 3, 7, 7.
W końcu udało się wypracować ostatecznie jej brzmienie.
A więc punkt pierwszy. Wyrażamy zgodę, aby na czas budowy szkoły w Olszówce trzy oddziały przedszkolne uczyły się w remizie OSP w Olszówce, a klasy 1 do 8 uczyły się w szkole w Rabie Niżnej. I punkt drugi. W przypadku braku możliwości adaptacji sali gimnastycznej na klasy lekcyjne i salę w remizie OSP w Olszówce odstępujemy od budowy szkoły w dotychczasowej lokalizacji i podjęcie działań w celu budowy szkoły w nowej lokalizacji.
Przystępujemy do głosowania.
To głosujemy.
Głosujemy.
Co?
Głosujemy!
Głosujemy.
Panie Przewodniczący, czy może Pan podjąć do głosowania?
Proszę?
Może pan przejść do głosowania? Tak.
Czyli głosujemy.
Tak.
Czyli to jest za budową szkoły.
Nie, nie, nie.
Nie mów tak! Nie mów tak! Czytaj! Czytaj!
Za wariantem pierwszym.
To jest za wariantem pierwszym.
Kto jest za wariantem pierwszym i kto jest za wariantem drugim? Może tak.
Tak czytaj!
Bo tak samo Za budową w nowym miejscu.
Nie kombinuj!
Przekraczasz kompetencje swoje.
Krzysiek, Krzysiek. To jest za wariantem pierwszym.
Cisza!
Kto jest za pierwszym wariantem? Jeden. Jeden.
To!
Pierwszy wariant.
Ja! Powiem wszystkim, ja jestem za pierwszym.
Dobrze.
Jakbyście nie wiedzieli.
Kto tam jest jeszcze pan? Nie? Nie, nie zgłasza się pan.
Tylko jedna osoba.
Jedna osoba.
Nie, tutaj jest pan.
Ale pan się zgłasza?
To jest za wariantem drugim.
Nie, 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 za pierwszy.
Nie,
Jedna.
Jedna. Jedna osoba.
Za wariantem pierwszym głosowało dwoje mieszkańców, 7 osób wstrzymało się od głosu, a 100 mieszkańców poparło wariant drugi. Teraz o losie tej oto szkoły i przyszłości dzieci i młodzieży z Olszówki zdecydują radni gminy Mszana Dolna już w przyszłym tygodniu.